Cześć, mamy końcówkę marca, dokładnie trzydziesty. No i przyszło ochłodzenie. Dzisiaj jeszcze w miarę tak pogoda jest na plusie, ale loty są dość nieduże. No jestem po pierwszym przeglądzie wiosennym, gdzieś wykonałem go w tamtym tygodniu. Wszystkie matki przeżyły. Rodziny mają się w miarę dobrze, czerwią, czer-, czerwiu trutowego nie widać, także wszystko jest w miarę ok. Już dzisiaj nie będę otwierał, może tych uli, bo jest dość chłodno, a nie ma takiej potrzeby. Powiem krótko, jak to wygląda, bo tak dużo jest filmików, jak można zobaczyć, jak, jak u kogo wyglą-, wyglądają pszczoły, ule, jak jest z pokarmem sytuacja. U mnie wyglądało to tak, że e, były rodziny, które miały dużo pokarmu, było tak sobie średnio, ale było kilka, których niedużo było pokarmów. Tych, których było mało, dałem ramkę na górę, następnie folia i, i, i daszek. Wcześniej, a w ulach tych, których przeglądałem tydzień temu, gdzie było, zauważyłem jakieś nieduże ilości, po prostu podałem ciasto prosto na ramki, na to folia i przykryłem daszkiem. Nie daję ciasta na powałkę, bo były jeszcze temperatury wieczorem dość, dość niskie, minusowe, minus pięć, sześć stopni, to ciasto po prostu twardniało, a pod folią zawsze ono jest cieplejsze, do tego pszczoły chodzą, tam woda się skrapla, czyli jest jakim najbardziej taki, taki sposób wydaje, wydaje mi się wskazany. Do tego tak samo jak tutaj było wcześniej, wszystkie korki zakrywam na głucho i, i ładnie wtedy pobierają te ciasto. Dzisiaj coś tam jeszcze chodzą, latają, ale już jest chłodniej, już nie ma tak, tak jak było wcześniej. Co do, co do siły rodzin, no różnie to wygląda. Są rodziny silne, są takie średnie, które tam, myślę, uważam, dojdą sobie spokojnie i dwie rodziny całkiem, całkiem słabe. Plan był na początku taki, żeby to łączyć, ale zostawiłem, zobaczę jak one, jak one sobie poradzą. Są to dość słabe rodzinki dwie i, i tak jest plan na to, żeby je po prostu później gdzieś myślę w połowie kwietnia zasilić czerwiem i zobaczymy, jak one sobie poradzą. Nie mam tej oparcia, żeby na siłę muszę to łączyć. Zobaczymy, jak sobie poradzą, jak wyjdą, bo to, że były słabe, ale, ale dają sobie radę. Widzę teraz, jest już tam też czerw zasklepiony, jest, jest już nowy. Także sobie jakoś tam fajnie radzą. Do tego zostały jedna ramka z pokarmem, całą dostała rodzinka, druga dostała na górę ciasto, także zobaczymy, jak to będzie. <clears throat> Fajnie, że było tych wcześniej parę dobrych, ciepłych dni. Duży był ruch pyłków, dużo nosiły było, naprawdę bardzo ładny widok, tu aż szumiało. Już dzisiaj jest chłodniej, przede wszystkim wiatr jest dość zimny. Dużo wnoszą wody, ale też jak tu widać, też jakieś tam z pyłkiem przylatują tutaj. Tu zaraz może coś tam przyleci, ale już jest, już jest ruch mniejszy, tak jak widać.
A w międzyczasie jakieś inne jeszcze prace wykonuję. Pszczołom nie przeszkadzam, niech sobie spokojnie robią. Zaraz zobaczymy, pójdziemy do poidła, zobaczymy, bo tam jest ruch dość spory. Ale to, że przyjdzie teraz chłodzenia tydzień, to tam nic takiego specjalnego jeszcze przez to tak źle się nie będzie działo. Jeszcze mamy sporo czasu, także nie ma co tutaj panikować. A, jeszcze co poszerzanie gniazd. Ja nic jeszcze do tej pory nie poszerzałem. Nie dawałem ani węzy, ani, ani suszu. Tutaj wcześniej było słońce, było dużo pszczół przy wodzie. Teraz się zachmurzyło, trochę jest chłodniej. Trochę jest, ale dużo ich nie ma. Dobra, teraz pójdziemy, pokażę wam, co teraz akurat w tym momencie robię. Na dzisiaj będę zabierał się za malowanie daszków. Tak to wygląda, jest tutaj dziesięć sztuk. Drewniane daszki, tak to mniej więcej wygląda. Yy, tutaj one tak, to jest na dwanaście centymetrów tutaj u góry. dziesięć jest, jedenaście raczej. Na dole będzie taki spadek. Zrobiłem sobie po jednym otworze wentylacyjnym tył, przód. I dzisiaj będę zabierał się do malowania daszki. Sobie zrobiłem takie z płyty, zaraz wam pokażę. Tak to mniej więcej będzie wyglądał ten daszek. Tutaj przód, w ten sposób, tutaj tył. Pomaluję to dwa razy. Będę następnie skręcał. No i zobaczymy, jak tu wyjdzie. Mam nadzieję, że jakoś to sobie, sobie się ogarnę. Będę właśnie dzisiaj brał to malować. Postawię w tym roku, mam plan takich kilka drewnianych uli. Zobaczymy, jak w nich będą rozwijały się pszczoły, jak to będzie zimowało. Także o tak to wygląda. A czy będę krył? Jeszcze nie wiem. Czy będę krył, czy nie. Jakoś jeszcze się do końca nie zastanawiałem nad tym. I jeszcze pokażę wam teraz jeszcze jedną rzecz, co właśnie... A, przypomniałem, muszę sobie zrobić. Mianowicie nie tylko pszczoły trzeba podkarmiać. Wczoraj założyłem trochę zboża, jest tutaj jakieś prawie dwa wiadra. I trzeba będzie już też i ryby powoli dokarmiać, bo widziałem, jak już były cieplejsze dni, ruszyło się. Trzeba im podkarmić, tu jest pszenżyto i głównie pszenżyto. I to jest główny wodopój moich pszczół. Tutaj jest odległość do pasieki. Jakieś widać, nie widać tych uli. Jakieś pięćdziesiąt metrów. Także teraz zaraz dam rybkom jeść i, i biorę się za malowanie uli. A pszczoły spokojnie, niech sobie dochodzą do siły.
Ten tydzień, który teraz nastąpi, ochłodzenie, nic się takiego wielkiego nie stanie. A po tygodniu trzeba będzie przejrzeć i już trzeba będzie myśleć o poszerzaniu gniazd, zobaczyć, jak to wygląda, jak, jak czerw w silnych rodzinach, jak w słabszych. No i co, ja biorę się do roboty i powoli ruszam z tym. A na razie jest na spokojnie wszystko działamy, także nie jest źle. Uważam, że wyszło całkiem nieźle. Z zimy wyszły pszczółki. No i teraz już powolutku trzeba już pędzić na rzepak. Także trzymajcie się na razie. Hej, cześć!